Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam! Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Uwaga, dziś pierwsze starcie z inflacją z U S A. Tym będziemy się dzisiaj zajmować. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Przypominam także, że spotykamy się z inwestorami w całej Polsce, którzy chcieliby dołączyć do kapitałów, którymi ja zarządzam w usłudze Asset Management. Dzisiaj spotkania z inwestorami z Warszawy, a w tle lista miast, gdzie wkrótce będziemy. Więc jeżeli chcecie dołączyć do kapitałów, jesteście z tych miast, z tych regionów, to zachęcam do kontaktu. Zaczynamy! Uwaga, dziś pierwsze starcie z inflacją z U S A. Tak, drodzy Państwo, rozpoczynamy fascynujący czas w tym tygodniu, gdy będziemy dyskontować dane makroekonomiczne. Dzisiaj wstępne dane o inflacji. O godzinie szesnastej mamy wystąpienie prezesa Powella. Jutro o godzinie czternastej trzydzieści dane o inflacji konsumenckiej, najważniejsze wydarzenie. Już teraz zachęcam, zrobimy specjalnego live'a z doktorem Jarosławem Jamką, oczywiście z sesją Q and A, więc jutro o godzinie czternastej dwadzieścia zapraszam Was na kanał. I będziemy mieć także w czwartek, przypominam, joblessy, dlatego też seria danych będzie nam zmieniała percepcję tego, w którą stronę może podążyć polityka monetarna w Stanach Zjednoczonych i w taki sposób powinny także reagować inne rynki. Ale zaczynamy od wykresu, który pokazuje, jak w ostatnim czasie, w ostatnim miesiącu, w ostatnich dniach negatywnie zaskakują nas dane makroekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych. Proszę zwrócić uwagę, że indeks zaskoczeń makroekonomicznych wyraźnie spada, a to oznacza, że raczej należy nastawiać się na to, że każde kolejne dane będą słabsze niż chcą prognozy, a w tym wypadku słabsze oznacza, że należy oczekiwać inflacji wyższej niż chce konsensus rynkowy. Drugi wykres w tle to jest prosty model, jak zachowuje się ropa naftowa i inflacja konsumencka. Dzisiaj mamy inflację producencką, ale uczulam także na to, że to, co się stało z ropą naftową w kwietniu, a przypominam, na tym wykresie jest ropa naftowa i jej średnia miesięczna plus zachowanie inflacji, a ta średnia miesięczna raczej nam sygnalizuje, że należy oczekiwać wyższej inflacji niż niższej. Dlatego też bardzo uczulam na to, że odczyty, które mogą się pokazać, będą rozbieżne i to wyraźnie od prognoz, a to powinno dać spory ruch na rynkach finansowych, ponieważ no, percepcja inwestorów jest ogromna. W piątek poznaliśmy oczekiwania inflacyjne dla Stanów Zjednoczonych Uniwersytetu Michigan i to jest ta niebieska kreska na trzecim wykresie.
Ale mamy także taki wskaźnik, który pokazuje nam oczekiwania rynkowe inflacyjne na podstawie dwuletnich amerykańskich swapów. I jak widzimy tutaj w ostatnim czasie nie widać pokonania tych oporów, czyli poziomów ekstremalnych z ostatnich miesięcy, a to sygnalizuje, że być może wskaźnik oczekiwań inflacyjnych Uniwersytetu Michigan lekko nas zawiódł, ale należy być bardzo, bardzo czujnym, czy i który wskaźnik faktycznie nam będzie wskazywał drogę inflacji, ścieżkę inflacji w kolejnych miesiącach. Jednak proszę pamiętać o tym, że oczekiwania inflacyjne, ten miernik jest, bo jest badany na podstawie ankiet, a na wskaźnikach rynkowych, na swapach, które mierzą nam oczekiwania rynkowe, za tymi wskaźnikami idą prawdziwe pieniądze. Więc ja bym bardziej wierzył swapom, które dyskontują przyszłą inflację w perspektywie dwóch lat na Stanach Zjednoczonych, niż takie oczekiwania inflacyjne mierzone na podstawie ankiet. Jednak należy być oczywiście czujnym, ponieważ dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści poznamy ten wskaźnik P P I, inflację producencką. Jak widzimy, oczekiwania są na to, że wzrośnie ona do poziomu dwa przecinek dwa. Poprzednio było to dwa przecinek jeden, czyli też konsensus rynkowy zakłada lekkie podwyższenie tempa inflacji. I to, co się wydarzy na inflacji, przełoży się na amerykańskiego dolara i później przełoży się to na oczekiwania co do stopy procentowej. Dlatego też na tym następnym wykresie widzimy korelację między zachowaniem amerykańskiego dolara a oczekiwania co do tego, gdzie będą stopy procentowe na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak widzimy, ta korelacja jest bardzo duża, wynosi plus, ponad plus zero, plus zero przecinek sześć. Dlatego też jeżeli będziemy mieć i obserwować spore przesunięcia w oczekiwaniach, tym rynek walutowy powinien mocniej zareagować. Oczywiście każde oddalenie perspektywy obniżki stóp procentowych w efekcie wyższej inflacji będzie premiować amerykańskiego dolara. Tak wynika z tego wykresu korelacji, który jest w tle. A sam euro-dolar wczoraj przetestował górną krawędź pięciomiesięcznego kanału spadkowego, dlatego też znaczenie tych poziomów wyraźnie rośnie. Każde przejście ostatnich maksimów poziomu jeden przecinek zero osiem dwadzieścia będzie oznaczało zmianę średnioterminowego kierunku trendu na euro-dolarze, zmianę trendu na samym amerykańskim dolar indeksie i będzie to rzutowało oczywiście na wszystkie inne aktywa, zwłaszcza te najbardziej powiązane z rynkiem amerykańskiego dolara, a jednym z rynków, który jest najbardziej powiązany, jest na przykład rynek Emerging Markets, w tym warszawska giełda, warszawski polski złoty, który uwielbia, kiedy eurodolar rośnie, a bardzo nie lubi, kiedy amerykański dolar spada. Rynek, który także będzie wyczuwał to, jakie będą te dzisiejsze dane i jutrzejdsze dane, będzie rynek amerykańskich obligacji.
Jeżeli ktoś nie widzi rentowności, to proszę patrzeć na cenę amerykańskich obligacji. W tym wypadku widzimy tutaj krótkoterminowy horyzont cenowy dół zero osiem sześćdziesiąt, góra zero dziewięć dwadzieścia pięć i będziemy patrzeć, czekać na to, w którą stronę rynek się wybije. I tak też myślę, że inwestorzy będą pozycjonować się na amerykańskim dolarze. Im bardziej rentowności pójdą w dół, czyli cena amerykańskich obligacji pójdzie w górę, tym bardziej także euro-dolar powinien iść wyraźniej w górę. Tutaj korelacja także powinna być bardzo, bardzo du-, duża. Natomiast rynek ma także swoje bezpieczne przystanie na wypadek jakichś kataklizmów, złych wydarzeń, czegoś negatywnego. Jak widzimy, dla siedemdziesięciu trzech procent inwestorów cały czas bezpieczną przystanią jest dolar amerykański. Dla dwudziestu trzech frank szwajcarski, dla czterech jen japoński. Dlatego też, gdyby doszło do trzęsienia ziemi, tsunami, gdyby doszło do wojny, ataku Marsjan, e, spadków meteorytu, to jednym z pierwszych aktywów, które powinno zareagować wzrostami cen, powinien być amerykański dolar, później frank szwajcarski i jen japoński. Nic tutaj generalnie się nie zmieniło, ale udział amerykańskiego dolara w, w transakcjach, mm, które mają za zadanie zabezpieczyć nas na wypadek, e, trudnych chwil, nawet moim zdaniem rośnie i bardzo dobitnie pokazuje, że w sytuacjach trudnych naprawdę należy oczekiwać umocnienia amerykańskiego dolara. Jeszcze dzisiaj o godzinie jedenastej mamy wskaźniki Z E F dla Niemiec. To są wskaźniki za maj i też będziemy patrzeć, jak bardzo są one rozbieżne względem, e, prognoz i jak bardzo rynek, e, rynek akcyjny zacznie to dyskontować. Mamy dzisiaj utrzymywanie się indeksu Standard and Poor's na swoich futuresach nad poziomem pięć tysięcy dwieście punktów. To jest cały czas dobra wiadomość i sygnalizuje, że inwestorzy w, no, w ostatnich godzinach przed danymi o inflacji raczej pozycjonują się na wzrosty niż na spadki. Relatywna siła jest w europejskich indeksach, co jak wiemy jest pochodną zachowania euro-dolara, jest pochodną zachowania chińskiej giełdy i dzisiaj prawdopodobnie czeka nas sesja w oczekiwaniu na dane o inflacji, ale wskaźniki Z E F także tutaj mogą doprowadzić do, e, tego, że jakaś zmienność większa się pojawi, więc, e, w pierwszej kolejności patrzmy na zachowanie indeksu DAX po godzinie jedenastej. A w Chinach dzisiaj lekka korekta, zatrzymanie, e, bez generalnego znaczenia, jednak proszę pamiętać, że indeks chińskiej giełdy teraz każde zatrzymanie, które tutaj ma na tych poziomach miejsce, oznacza także, że zatrzymuje się na potężnym oporze e, indeks rynków Emerging Markets.
Jest tam zniesienie Fibonacciego trzydzieści osiem przecinek dwa procent, dlatego też należy moim zdaniem wzmóc czujność, patrząc na to, co się dzieje na giełdzie w Chinach. Jakie jest prawdopodobieństwo straty? Jakie jest prawdopodobieństwo spadku indeksu giełdowego Standard and Poor's? Na podstawie historii prawie stu ostatnich lat, od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Widzimy, że prawdopodobieństwo straty, że dzisiaj będzie sesja spadkowa dla poszczególnej najbliższej sesji wynosi czterdzieści sześć procent. Jest pięćdziesiąt cztery procent prawdopodobieństwa, że sesja poszczególna dana, na przykład dzisiaj, że sesja będzie wzrostowa. I proszę zwrócić uwagę, z każdym kolejnym interwałem czasowym, jednomiesięcznym, jednokwartalnym, jednorocznym, trzymiesięcznym, pięcioletnim, dziesięcioletnim, to prawdopodobieństwo spada i prawdopodobieństwo straty w perspektywie dziesięciu lat wynosi około cztery procent. Ta statystyka jednoznacznie faworyzuje scenariusze prowzrostowe i, e, i inwestowanie na rynku, e, akcyjnym. Jest to statystyka wykorzystywana przy tworzeniu wszystkich modeli, które mają za zadanie budowanie kapitałów emerytalnych w Stanach Zjednoczonych na budowie poczucia bogactwa Amerykanów, więc moim zdaniem warto sobie to, co tutaj jest na wykresie, zapamiętać. Europejskie spółki. Znalazłem kilka ciekawych wykresów, które pokazują zachowanie małych i średnich spółek. I w tym wypadku mamy tutaj zyski na akcje. Proszę zwrócić uwagę, że małe spółki w Europie mają coraz lepsze zyski na akcje, ale samo zachowanie ceny jakoś tego nie pokazuje. Taką rozbieżność warto zapamiętać. Jeżeli więc eurodolar ruszyłby mocno w górę po danych o inflacji, to europejskie spółki mają naprawdę potencjał ku temu, żeby nadgonić stracony czas, jeżeli chodzi o hossę. I na kolejnym wykresie widzimy coś podobnego. Małe, średnie spółki europejskie versus zachowanie Ameryk- niemieckich obligacji dziesięcioletnich. I w tym wypadku widzimy jak na dłoni tą korelację, to rynkowe powiązanie. Na kolejnym wykresie rynek, który też powinien zareagować na dane o inflacji, czyli rynek złota. Ale w tym wypadku moim zdaniem sekwencja zachowania ceny złota faworyzuje bardziej scenariusze prowzrostowe niż prospadkowe, a wsparcie w rejonie dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt do dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt rośnie na znaczeniu. Jak się pozycjonowali duzi gracze w ostatnim tygodniu? Jak widzimy, netto długie pozycje największe były dodawane na miedzi, największe krótkie netto były na franku szwajcarskim, a na giełdzie na Wall Street na indeksie Standard and Poor's także duzi inwestorzy netto dodawali długich, e, pozycji. Warto być tego świadomym i śledzić sobie systematycznie z tygodnia na tydzień wskazania, które są tutaj widoczne na tym wykresie. Mamy także kolejne podejście pod ważny poziom oporu w krótkim terminie na Bitcoinie. To jest średnia dwustusesyjna na wykresie czterogodzinowym, która znowu tak jakby zaczęła pracować, zaczęła funkcjonować. Ona wyznacza oś symetrii tego trzymiesięcznego horyzontu cenowego kanału spadkowego, więc każde przejście tej średniej, a prędzej czy później ono nastąpi, będzie zwiastowało, że rynek chce rosnąć. Jeżeli popyt na ryzyko po danych o inflacji będzie atakować w skali globalnej, to myślę, że i na Bitcoinie jest szansa na to, żeby wybić nad te opory, ruszyć wyraźniej w górę i kierować się ku maksimum wszechczasów. I na koniec polskie aktywa, które także powinny zareagować na to, co się wydarzy na amerykańskim dolarze po danych o inflacji. Już powiedziałem, jaka jest korelacja między zachowaniem amerykańskiego dolara a polskim złotym. W tym przypadku przypominam, że poszczególne pary związane z polskim złotym, euro złoty, jak i dolar złoty zbliżają się znowu do swoich potężnych czternastoletnich wsparć. E, linii, które tutaj widzimy na wykresie średnich kroczących. Dlatego też każdy test poziomu cztery dwadzieścia pięć euro złoty, trzy dziewięćdziesiąt dolar złoty będzie niezwykle istotny i powinien być powiązany z atakiem na opory na indeksie WIG dwadzieścia. Opory też o długoterminowej charakterystyce, strefa dwa tysiące sześćset do dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt. Jeżeli doszłoby do pokonania wsparć na parach związanych z polskim złotym, to prawdopodobnie silnie i radykalnie wzrośnie szansa na przebicie oporów na indeksie WIG dwadzieścia. Więc naprawdę analiza międzyrynkowa jest tutaj niezwykle precyzyjna i sygnalizuje nam ważność wydarzeń, które wkrótce będą miały miejsce na polskich aktywach. Jeszcze raz przypomnę, jeżeli będziemy obserwować łamanie potężnych długoterminowych wsparć na polskim złotym, to będzie też ogromna szansa na to, że indeks WIG dwadzieścia przebije swój opór dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt. Jeżeli tak się stanie, to naprawdę otworzą się wrota do tego, żeby polskie aktywa znowu silnie zyskiwały na wartości, są cały czas niedowartościowane względem swoich odpowiedników, dlatego też bądźmy wyczuleni na to, co się wkrótce wydarzy na polskim złotym. A proszę zwrócić uwagę, na przestrzeni ostatnich miesięcy mamy umocnienie złotego, jednak nie zaburza to procesu związanego z inwestowaniem w strategię carry trade i w tym wypadku widzimy, że w tym półroczu ta strategia osiąga bardzo dobre stopy zwrotu. Jeżeli indeks WIG dwadzieścia utrzymuje się w krótkim terminie nad poziomem dwa tysiące pięćset punktów, sprzyja to scenariuszom prowzrostowym i w takiej sytuacji, takiej jak teraz, ja osobiście spodziewam się kolejnych podejść pod te opory, które wcześniej wymieniłem. Jeszcze dzisiaj o godzinie czternastej mamy rachunek bieżący dla naszego kraju.
I kolejny miesiąc z nadwyżką na bilansie, na rachunku bieżącym będzie sprzyjał tezie o tym, że poziomy w okolicach tych wsparć, o które wspominałem na polskim złotym, cały czas słu-, służą polskiej gospodarce. Dlatego też moim zdaniem najważniejsze przesłanie tych danych jest takie, czy cały czas będziemy mieć nadwyżkę i czy i w jaki sposób kurs polskiego złotego wpływa na międzynarodowe przepływy finansowe do i z Polski. Tak moim zdaniem należy na to patrzeć. Także dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu na live'ie, gdy będziemy sobie omawiać dane o inflacji producenckiej. Także zapraszam o godzinie czternastej dwadzieścia pięć. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Trzymajcie się, cześć!
Drodzy inwestorzy z całej Polski, zaczyna się majowa objazdówka całej Polski usługi zarządzania portfelem Asset Management w niezależnym domu maklerskim S A. Więc jeżeli jesteś zainteresowany dołączeniem do kapitałów, którymi ja zarządzam, zachęcam do kontaktu z nami. Tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail. Proszę się z nami skontaktować, a my umówimy się na indywidualne spotkanie, które potrwa nawet do dwóch godzin, gdzie sobie porozmawiamy, poznamy się bliżej, ustalimy Twój profil ryzyka i zobaczymy, jak możemy razem wspólnie robić biznes. Tutaj macie w tle listę wszystkich miejsc i terminy, daty, gdzie i kiedy będziemy w całej Polsce. Rozpoczynamy czternastego maja w Warszawie, piętnastego maja będziemy w Olsztynie i Płocku, szesnastego maja będziemy w Białymstoku, siedemnastego maja będziemy w Siedlcach, osiemnastego maja będziemy w Lublinie, dwudziestego maja będziemy w Radomiu i w Kielcach, dwudziestego pierwszego maja w Gdańsku, Bydgoszczy i Toruniu, dwudziestego drugiego maja w Koszalinie i w Słupsku, dwudziestego trzeciego maja w Szczecinie, Gorzowie Wielkopolskim i w Zielonej Górze, dwudziestego czwartego maja w Łodzi, Poznaniu i Kaliszu, dwudziestego siódmego maja we Wrocławiu, w Opolu i w Legnicy, dwudziestego dziewiątego maja w Krakowie i w Rzeszowie, dwudziestego dziewiątego maja w Katowicach i kończymy trzydziestego pierwszego maja ponownie w Warszawie. Więc drogi inwestorze, jeżeli jesteś zainteresowany spotkać się, porozmawiać, porozmawianiem, ro-, nawiązaniem bliższych relacji tak, żeby skorzystać z usługi Asset Management w niezależnym domu maklerskim S A, to jeszcze raz zachęcam do kontaktu z nami. Tam na dole jest numer telefonu i adres e-mail. To będzie ostatnia taka duża objazdówka, e, po Polsce, e, w pierwszym półroczu. W czerwcu prawdopodobnie będzie mniejsza, ale jeżeli jesteś, e, inwestorze zainteresowany, zainteresowany takimi spotkaniami, to także proszę Cię o kontakt.
A my w czerwcu umówimy się już indywidualnie e, z jakimś większym wyprzedzeniem. Także dzięki za odsłuchanie. Zapraszam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, no i oczywiście do spotkań w rzeczywistości, do nawiązywania relacji, do budowania razem wspólnie biznesu. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!